Trzydziesty wyraz ciągu arytmetycznego A N jest równy cztery, a trzydziesty piąty wyraz tego ciągu jest równy siedem. Wówczas różnica ciągu A N jest równa. Żeby rozwiązać to zadanie, to na początku narysujemy sobie taki mały rysunek poglądowy, a mianowicie e, napiszemy sobie nasz trzydziesty wyraz ciągu arytmetycznego A N. On jest równy cztery. Następnie mamy jakiś nieznany wyraz trzydziesty pierwszy tego ciągu, trzydziesty drugi, trzydziesty trzeci, trzydziesty czwarty i następnie mamy trzydziesty piąty wyraz ciągu arytmetycznego, który wiemy, że jest równy siedem. Oczywiście ciąg arytmetyczny powstaje w taki sposób, że do poprzedniego wyrazu dodajemy stałą różnicę r i otrzymujemy wyraz kolejny. No i dalej tak samo. Tutaj mamy plus r i otrzymujemy wyraz trzydziesty drugi, plus to samo r, wyraz trzydziesty trzeci, plus to samo r, wyraz trzydziesty czwarty i dalej znowu też plus r, wyraz trzydziesty piąty. Czyli możemy napisać, że jeżeli do czwórki dodamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć r-ów, no to w rezultacie otrzymamy wyraz trzydziesty piąty, czyli naszą siódemkę. No i z tego prostego równania jesteśmy w stanie wyliczyć właśnie szukaną różnicę ciągu arytmetycznego r. Zatem rozwiązujemy. Po lewej stronie zostaje nam pięć r, czwórkę przenosimy na prawą stronę, siedem minus cztery to jest trzy, dzielimy obustronnie równanie przez pięć i otrzymujemy, że r jest równy trzy piąte. Tyle wynosi różnica naszego ciągu arytmetycznego i taką odpowiedź mamy podaną w podpunkcie D.